Siemanko, z tej strony Ziom Ziom. Dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek w sumie, <laughs> ale dobra. Jak widzicie, jest ze mną Piracik ty.
Siemanko wszystkim.
No i jak widzicie, też mam Kruka. Tak, tak.
I Leosia.
Wejdźcie sobie na kanał Piracika i ty, tam za niedługo wleci filmik z tym, jak dropłem go, chociaż czy no, nie będziecie tego widzieć, ale no dropnąłem sobie.
Dropnął Kruka, nie? Jakiś chyba, nie wiem, 20 minut temu?
No, coś tego typu, bo przedtem nagrywaliśmy, więc wbijajcie, no dobra, no to jak widzicie, jeszcze, właśnie, jeszcze Piracik sobie dropnął tutaj Star Powera, no.
30. A, i jeszcze mam Star Power do Kruka. Na tamtym odcinku możecie właśnie zobaczyć.
No i tutaj łapeczki w górę też, <laughs> no i subiki oczywiście, dobra.
No. No i sobie czekaj, bierz Franka teraz.
No, subiki takie jak na przykład, nie wiem, jakby ten przycisk na przykład, że klika się, co nie, no ale w sumie,
Tam do góry. O, tutaj, to, o, tutaj.
no,
Widzicie, że chcę właśnie kliknąć subskrypcję. Załóżmy, że tutaj ta tabela wyników jest subskrypcją.
no, no.
Więc, dobra.
Klika w to właśnie, tak, że no.
No tak, klik.
Dobra, no to zaczynamy grę. Będziemy grać, nie wiem, na duosach, czy no, na starciu, na zadymie może i nie wiem.
No starczy, no.
No.
No to co? Ty mi grasz krukiem, tak?
No, no.
Okej, no to ja ci daję porady, nie? No to szkoda, że nie mogę grać teraz krukiem, bo właśnie dropnę.
<laughs>
Szkoda, że to nie El Primo. Mi się tak podoba. To dobra, jeśli ty grasz krukiem, to ja ci tak pomogę i zagram El Rey Primo.
No.
W ogóle bardzo mi się podoba piosenka Rosta. Nie.
Który?
Tego daj gema El Primowi.
No, daj Gemma Primowi.
Gema daj El Primowi portfelem potrząśni. A znasz tą piosenkę od Vito i Veli Tsunami?
No.
Huh?
<laughs> Co?
O nie! Lagi mam.
Nie no, ale w sumie ja mało razy, co?
W ogóle Rost nawet tylko dwie piosenki zrobił, a nawet fajne. Tego Zabiorę mego bula też jest nawet spoczko, nie?
Co?
Zabiorę mego bula na Brawlballa. Też jest spoko.
Aha.
<gasps> Oh shit! Oh shit! O, dobra. O nie! No krukiem musisz się nauczyć wyskillować grać. Nim się ucieka bardziej tym ultem. On jest bardziej do ucieczki, ci powiem.
No wiem, tylko że w sumie no... Jak mi się udało, to... <laughs>
A to twoja pierwsza gra krukiem, nie?
No.
Musisz się nim wyskillować.
Ale nie no, ale nawet szybki jest, szybki, szybki.
Bardzo szybki on jest. Musisz się bardzo...
On jest drugą najszybszą postacią, co nie?
No. Nie, trzecią.
Drugą. To którą jest?
Jak trzecią? A Max to co?
Aha, no.
Max też jest szybka.
No wiem, właśnie chodziło mi na początku o Maxa, ale zapomniałem o tej. O nie.
Leon.
No nie, zapomniałem, że on bije tyle, ale...
No wiem, on ma chyba 2000 coś życia na pierwszej mocy.
No. No.
Więc no, to jak Tik, bo Tik też ma tyle, więc no wiesz.
No. No, w sumie.
No troszkę głupio wyszło, nie powiem, plus 4 puszki.
No. Z tej skrzyneczki wypadł mi kruk, co nie?
No, fioletowej, a mi wypadło z niebieskiej.
No.
Star Power.
No. <laughs> Dobra, to gramy dalej.
To teraz co, duosy cały czas?
No dobrze, no dobra, teraz gramy. Zadymę.
Ej, dawaj, bierzemy jakieś randoma.
No dobra, no to czekaj.
A nie, to musimy zabrać inny tryb.
Mhm.
To co, bierzemy jakoś...
To dawaj w zadymę.
Co, zadyma?
No.
Okej, ale musisz naprawdę się wyskilować to krukiem. To co, szukamy jakiegoś gościa. Oczywiście, uwaga, kto będzie z nami grać? Czy będzie w ogóle chciał z nami grać? To jest pytanie.
No.
Chyba nikt nas nie lubi. <laughs> O nie.
Może... Ej, masz jakąś Ems. Dobra, Nor.
O nie.
Czekaj, napiszę mu heja.
Ej, on ma Leona. Leona i Kruka.
Jaki koks. Koks. Heja mi odpisał.
Leona i Kruka.
Napisz mu heja! Heja, masz mu szybko napisać! Heja, no heja napisz.
Czekaj ja.
Napiszę mu taką buźkę. Gotowy, dobra. Pozdrawiamy cię, Nor 1, 2, 3. No to teraz tak, idziemy sobie na zadymę, nie? On wbił dopiero Ems. Dawaj, wchodź.
No.
Dawaj, gramy.
Gramy.
Dopiero wbił Ems, więc nieźle, brawo.
No, więc no w sumie no nawet tak jakby do ciebie porównuję, co nie?
No, troszkę.
Bo no.
Dobra, jedziemy z tym koksem.
Na pewno ma ten 8K, co nie?
No wiem, pozdrawiamy cię, Nor, jeśli to w ogóle oglądasz.
No.
Nor 1, 2, 3. Pozdrawiamy cię bardzo serdecznie. I tyle.
No. <laughs>
A masz mocno podgłośnionego Bralo, czy tak nie?
Ja?
No.
Nie.
Bardziej mieć go bardzo ściszonego, żeby nas było słychać.
No wiem, przecież mam mega ściszonego.
Dasz?
U ciebie słychać.
Okej.
Ja mam ściszonego na maksa.
Okej. Czyli tylko u mnie słychać. Czyli nas słychać, dobra. Napiszcie w komentarzach, czy nas słychać, czy nie.
No. <laughs> W sumie tak.
Napiszcie hashtag noob. Pod każdym filmem.
O nie! W sumie...
Jeśli ktoś oglądał mój filmik The Fysa Facility z młotkiem, znaczy jestem bestią w Robloxie, to wiecie, co macie robić w komentarzach. O, od teraz to będzie nas taki znak rozpoznawczy, hashtag noob będziecie wszędzie pisać.
Hashtag noob. No.
Bardziej lepiej by brzmiało hashtag Brawl Stars, nie?
No. Albo nie wiem, albo hashtag legenda, czy coś.
Dawaj kruk!
Co nie?
Albo dobra, napiszcie hashtag legenda.
No. Albo hashtag po prostu drop. Że dropnęły postacie, co nie?
O. Ej, fajnie by było, jakbym wziął teraz tego Sandiego i on by wziął Leosia.
I tak dalej. Kto? O, no, ej, to było dobre.
To czekaj.
To było trio normalnie nieskończoności, czy coś tego typu, nie wiem.
O, shit. On chyba będzie grać i tak Ems, bo dopiero ją co wbił.
Wow, no.
Więc czy będzie grać Ems, więc nie przekonamy go.
Ale nie no, ale Ems też jest spoko, co nie? O nie!
Więc raczej go nie przekonamy. No, Ems jest super koks.
No. Dobra, ja tam dobiłem prawie Dynamike'a.
Ja bym tak chciał mieć Ems, nie, tylko już nie mogę po prostu jej dobić.
No.
No dobra. Leoś. Aha, nawet nie wiedziałam, że oni mają też Ems. W ogóle. Kogo oni mają? Ale Majka, Leosia i Ems. Nawet nie wiedziałem, że oni mają Ems.
Zginąłem, no nie.
Lecę! Cześć, Leo.
Ja w sumie widziałem na początku tylko Leona, co nie? I tego. I Dynamike'a.
Podaj, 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 podaj. Podaj! No dobra, Nor, idziesz na solo.
Dobrze, Nory 1, 2, 3, dawaj.
No, Nor to już tam mógł mi podać. Nie wiem.
No.
Ale okej.
Jak nas oczywiście oglądasz, nie? Jak nie oglądasz, to w sumie...
Okay. Tak.
<laughs> No.
Ale jak coś, to jesteś tam w odcinku. <laughs>
No, ciesz się.
O, dobrze, Nor. Nor, 1, 2, 3, jest!
Mam tą piłkę!
Ja jeszcze nie trafili. O nie, ale oni mają jednego gola.
A mam jednego gola.
Dawaj, jedziesz.
Skąd?
Teraz ty. Masz to już.
Mam laga.
No nie, nie laguj.
Halo! Ja mam laga, nie!
No nie. Nor, dawaj, Nor, 1, 2, 3, Nor.
Lagi.
No nie. Hej. Ale niestety, ale to właśnie jest pierwsza gra Krukiem. A Kruk, no, jest skillową postacią.
Mam lagi.
No nie powiem, że nie, co nie?
Minus 6 pucharków.
<laughs> O nie, to takie typowe, takie, ach, kurde, minus 6.
Miałem lagi. Przepraszam was. Napisz taką buźkę dawaj. To co, idziemy tam?
Dobra, masz kruk.
A może zmienić tryb, czekaj.
Co? To ja, przecież ty jesteś krukiem jakby.
Niech on wybierze.
O, ja muszę tego wziąć.
No.
Dobra, to dobra. Czy chcecie dalej Kruka? Nie wiem.
Czekaj. Zostaw Kruka, przecież z tego odcinek.
Jak myślisz? No, w sumie tak. Będę go wkurzać, bo będę ciągle mówić do mess my crew czy coś.
Dropnął! Miał wcześniej Gina? Miał, nie?
Nie, chyba nie miał, albo nie. Czekaj, ja mu napiszę którego zadymiarza... O nie. Którego zadymiarza mam wybrać? Naprawdę, dobrze. Wow, napiszę wow.
Sandiego właśnie to chciałem mówić. O!
Dobrze, szybko, dawaj, zaczynaj grę. Dawaj, klikaj, go, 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 go.
Team Legend! Piszcie hashtag Team Legend.
Dobrze.
Dobra, napiszcie hashtag Team Legend.
Nie. No, albo nie wiem, po prostu napiszcie coś tam hashtag.
O! Mam pomysł, to będzie pod każdymi filmami.
<laughs> Co? Ej, ale my mamy mniej tego, mniej życia niż jeden z ich drużyny, normalnie prawie, że. Ej, wiesz, że już trafili nam gola?
Jeszcze nie. Nie na mojej wachcie! Dobra, jednak nam trafili.
Ha! Udało się.
Ej, dobra, od teraz pod każdym odcinkiem, jak powiem takie słowo, na przykład, nie wiem. O! Powiem kruk. To wiecie, co macie robić. Macie napisać w komentarzu hashtag legenda. Dobra?
Dobrze, mamy to. No, tak jak mówi piracik. <laughs> O nie. Dobra. Nie no, Team Legendy, oni już się nas boją normalnie. Na same widzenie normalnie z nami.
Czemu Sandy jest taką wolną postacią, mam lagi?
<laughs> A tam idę trochę ich podatakować, co nie? Że coś tam dostali niektórzy. Tego Franka mocno obijam, co nie? Za niedługo on zginie, bo już go tak obijam.
Mhm. O nie. Mam to! Mam to!
Jest! Udało się!
Ems.
Udało mi się dobrze.
Najgorzej Ems, Ems, Ems.
Idę ci tam pomóc.
MS, mój wróg. SCP. Co się stało tam? Dawajcie, macie szansę! Leon, tak, tak, Nie.
No nie, jeszcze ja zginąłem.
Mógł wbiec do bramki, by wtedy strzelił na stówę.
No w sumie. No bo strzelenie to trochę takie czasami. To jest jedynie jak na przykład, nie wiem, jak już nie wiesz, że już nie trafisz i już takie, a dobra, koniec z tym.
Takie podanie.
Ej, widziałeś to w ogóle? Widzieliście to? Ja byłem w niewidce, kiedy skakałem. To było takie, że oni nawet nie wiedzieli, że tam idę. I leży chyba. I dobra.
Szkoda, że nie mam Star Powera do... O, leży. Szkoda, że nie mam Star Powera do Sandiego. Ta lecząca burza. Fajna jest.
Dobrze odskoczyłem, tylko że i tak nic zbytnio nie zrobiłem, ale dobra, coś tam pootakowałem. Dobrze, dawaj.
Wziąłem Sandstorma.
No.
Leży. Ale nie mogę wybić piłki nawet. Jakie lagi.
No, to było co ja...
Ej, dobra, jest 0-0. Nieźle. Nawet nie wiedziałem, ale ten Daryl się nazywa Leon.
Serio? No nie, dobra, dawajcie.
Emazuel. Emazuel nie na mojej wachcie.
Jaki Emazuel?
No ten Frank się nazywa Emazuel.
Aha.
To jest ten.
To pozdrawiamy też tego.
To jest kolega tego, jak to za Max, bo ma takie ten. W niku.
Ej, ale w ogóle my mega dużo obrażeń zadajemy, co nie?
Wgrywka. No tak, człowieku. Tu...
Obrażeń zadajemy tyle, że...
Tak, Leoś, jesteś Koks. Koks, Leoś, Koks, Koks, Leoś, Koks, Leoś, Koks, Leoś.
Dawaj!
Nie wiem, pisz, dobra, piszcie kruk.
Nie!
Kruk.
Nie! Nie, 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 jest!
Dobra, jak mówię kruk, to wiecie, co macie robić, nie?
Hop!
Pisać w komentarzu hashtag legendy.
Ciap, ciap. No nie. A dobra, teraz dam... Dobra, dawaj!
Piszcie w komentarzach hashtag legendy!
Dawaj, szybko, szybko coś zrób.
O no.
My już...
Zamrożony byłem.
A no w sumie.
Dawaj, Leoś, dawaj, Leoś.
Dobrze, jest, udało nam się.
Ej, co wolicie pisać? Czy wolicie pisać hashtag legendy, czy hashtag Leoś?
Nie, możecie jakąś, po prostu jakąś legendę napiszcie, dobra.
O, dobra. A zamiast Leona napiszcie Leoś.
Jakąś. No.
Będzie mi bardzo miło. O nie, o nie!
No, na przykład.
Super piłka, super piłka. O nie! Piłka! Leoś, dawaj Leoś. Ja zawsze na Leona mówię Leoś.
Dobrze, mamy to, mamy szansę. Mamy szansę, największą w życiu normalnie szansę, no nie. Ale, ej, ale wiesz, że gdyby nie to, że ten czas, to nie, to by było.
Remis. Jeszcze pod koniec zwycięstwo. Tak piszę.
<laughs> No, dobra. Uwaga, skrzynka i uwaga, otwieramy i oczywiście jak zawsze nie ma legendy ani nic innego.
I nic. No jak dropłeś nową postać, to się nie dziw.
<laughs> No, no w sumie tak, no ale dobra.
O, wyszedł od nas.
Zbieramy, o nie, to szukamy kolejnego.
Szukamy randoma. Tak.
Dawaj, no to wow. <laughs> O, od razu.
O, Jessie! Jakiś joker.
Jessie.
Czekaj, napisz mu heja.
O, Joker.
Ups, czekaj. Heja.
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 O, Karla wziął. A czekaj, zobaczmy jego profil pierw.
No. I napiszę mu heja.
O, tutaj już widać, że prawie ma tego, Emz.
No nawet dobry. Ej, no ma Kruka.
No, Kruka ma i no.
No kruczkiem nie gra, nie? No to pozdrawiamy, Joker.
A właśnie, czekaj, oczywiście na początku typowo jak to każdy chyba, który gra w Brawl Stars, musimy sobie postawić nowego tego.
O, dobra, sorry to.
Kra, kra.
Czekaj, to ja wezmę Rico może. Albo nie, w sumie wezmę jakiegoś tanka. Wezmę Bula.
Dobra.
Ja wolę grać Karlem, o ja. A może Coltem w sumie zagram.
No.
Nigdy, dawno nie grałem Coltem.
No.
Dobra. Rugby! O!
Dobrze.
O! Bum!
Dobrze.
Ej, jeszcze jestem pod ich bramką, nie?
Nie no, ale w sumie już nawet umiem grać tym.
No. Ja przez jakiś dłuższy okres nie grałem Krukiem, ale teraz mi się już nareszcie spodobał.
Bo krukiem trzeba tak jakby obijać.
No. Jak masz go na pierwszej mocy, nie? Oczywiście. Jak masz go na dalszych, to już lepiej wyjdzie.
No.
Na Gem Graba ci go polecam wziąć. Tak skaczesz prosto przeciwnika i wykańczysz nim.
No, bo umie podlatywać.
Bardzo, tak jak ktoś biegnie z 10 gemami, twoja trucizna, nie?
No, to trucizna jest zawsze wkurzająca.
Najgorzej.
To jest moim zdaniem najbardziej wkurzająca postać w grze.
Szkoda, że Karl nie ma takiego star powera, że może niszczyć na ulcie.
Mhm.
No, a ma być taki podobny.
A nie, ale to było za bardzo OP.
A ma być taki podobny.
Ale to było za bardzo OP, co nie?
Nie wiem.
Bo on sobie jeździ i po prostu wszystko rozwala wokół.
Wiesz, a wtedy by miał speed włączony chociaż.
No.
Wtedy by tak zrobili, żeby speeda miał włączonego. A miał być taki star power do Bulla, to ma być taki wielki B to ma się nazywać, że by był odporny na zamrożenia Franka, czyli ult by jego tak prawie by nie działał.
No wiem, że niezniszczalność jakby, czy coś tego typu. No.
Na truciznę Kruka by chyba był. Nie.
O, ej, widziałeś to w ogóle, jak wleciałem idealnie w niego? Dobra, zabiłem tą wieżyczkę.
Okej, niszczę ściankę.
O.
Niszczyłem ściankę, nie? Jak coś.